Siemaneczko widzowie,
Dzień dobry, witajcie!
ja jestem Piotr z kanału Hruptuś YT, jest ze mną,
Sówka!
czyli taki, jakby ktoś nie wiedział, taki ptaszek. <laughs> Dobra, a dzisiaj będziemy budować co?
Lidla!
Sklep Lidl. Mamy tutaj już przygotowane, jak widać, itemki. To będzie pierwsza część i zaczynamy, nie?
No.
No to tak,
Tylko ja nie wiem, trzeba było zrobić jakiś zarys, bo ja nie wiem, jak to budować.
boki ja zrobię z bloku kwarcu. Dobra?
To dobra, no. Może taki szkielet z bloku kwarcu, a wypełnimy to w środku, wiesz.
Może na 4. Ty chcesz szkielet robić? No dobra. No to jak szkielet, no to robimy szkielet. To już mi się coś wydaje, że...
Mówiłeś, że taki nowoczesny ma być, tak?
Tak.
No to zaraz będzie nowoczesny.
Coś mi się wydaje, że to będzie sklep. Taki wiadomo, nie? Taki... Jakby to powiedzieć... Duży, nie? Zobaczcie tylko to, jak to będzie wyglądać. A zobaczycie jeszcze, jak to będzie wyglądać w innym odcinku. Kolejnym z produkowania właśnie tego. Dobra. No. No to jak, no to szkielet robimy.
Na 4 miało być.
Tak, no 4. Tutaj jeszcze, ale to będzie ogromny ten sklep.
Ja zrobię może szkielet, bo ja już wiem, jaki ma być taki nowoczesny.
Tutaj mamy park rozrywki.
Wiesz, że jeszcze będzie góra? Wiesz, że jeszcze będzie góra?
Co góra?
Taka mała góra będzie jeszcze.
Drugie piętro.
No, ale ona będzie mniejsza niż to.
Mniejsza właśnie.
Ja mam już pomysł taki.
No. No i jeśli chcecie więcej odcinków z Hruptusiowic, no to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie.
Poczekaj, zmienię, żeby był dzień.
No bo już mało zostało subskrypcji do 50. Zostało tylko 2 subskrypcje. A więc mam nadzieję, że się wyrobimy szybko. Nie? Że będziemy mieli jak najszybciej te suby, te 50 subów.
No.
No bo tak jak w którymś tam filmiku obiecałem, będzie na 50 subów jakiś specjał. Czy to będzie jakiś tam filmik prezentacyjny czy coś.
A ja mam lepszy pomysł, a może zrobimy to tak? Bo wiesz, że jeszcze okna bym chciała zrobić.
Patrz jak idealnie.
Okna, nie?
Ej, a dobra, o to ci chodzi.
No.
To dobra. Tutaj tak zrobimy, hop. Tutaj niebieski będzie. To
Dobra, to ty robisz to, ja będę robić dach.
tutaj sówka kładzie. No, no to może ja położę, ale później.
Czyli 3 odstępu. Raz, dwa, trzy. I jedziemy do góry. Raz, dwa, trzy. Hop. Raz, dwa, trzy. Tylko że nie wiem, czy to będzie takie, wiesz... Ej, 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 ty! Poczekaj!
No co?
Będziemy musieli jeszcze tu światła robić.
No to światło spokojnie, zaraz coś zrobimy.
Bo żeby tu, wiesz, te nie latały.
Ale tu muszą być jeszcze ten.
Ale słyszysz? Żeby tutaj nie latały te, no.
Nie to proszę, wiem, ale...
Nietoperze. Tak.
No to daj na razie jakieś pochodnie.
Dobra. Teraz tak. 3 odstępu. Hop. 3 odstępu. Hop. Tu tak samo. Dobra.
Ale może tutaj damy te latarnie, bo one są takie niebieskie i lepiej pasują niż to.
Najprawdopodobniej
Niż te światła. Ja je tutaj tylko zapalę, żeby wiesz.
te latarnie, te co masz w swoim domku, tak?
No.
To dobre.
Tak.
No to na górze może będą jakieś, nie wiem, meble.
Tak.
Poczekaj, tutaj może żółty damy. No. Piszcie w komentarzu oczywiście, co byście chcieli, żebyśmy budowali na Hruptusiowicach.
Tak, bo my już nie mamy pomysłu.
Tak. No ale wiadomo, są wakacje, no to spodziewamy się, że będą częściej filmy, nie?
No.
Dobra. Coś ty tu tak postawiła to.
No bo chciałam tak tylko, żeby chwilę oświetlić, ale potem zmieniamy to.
No, pasowałoby to zmienić. No, dobra. Ściany chyba są już, prawda?
Mhm.
Poczekaj, tutaj... Gdzie środek jest? Dwa niebieskie. Dwa niebieskie. Środek chyba tutaj jest. No. To teraz tak. Blok kwarcu zrobimy. Tutaj to niestety usuniemy sobie. O te. Hop, hop, hop. Tutaj możemy zrobić to. Tutaj będzie szyba.
No i... No Sówka.
Dobra, to my już sobie tutaj będziemy robić szkielet i jak będziemy kończyć, to wrócimy do was.
Tak, a więc... Na razie trzymajcie się. No, a więc jak na razie tak to wygląda. Tutaj zrobiłem to na koszyki. Jak będą wyglądać koszyki, no to pokażemy wam w którymś tam odcinku. Tutaj Sówka już buduje górne piętro. No i myślę, że no, podoba wam się jak na razie, nie? Napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba. I oczywiście zostawcie łapkę w górę dla Sówki. <laughs> Jak chcecie z nią filmy. Żeby po prostu ona też miała motywacji do nagrywania filmów. Ona, tak jak i ja, musimy mieć też motywację do nagrywania filmów. Tutaj Sówka stwierdziła, że będą automatyczne drzwi. Że po prostu podchodzimy i wchodzimy. No bo to będzie akurat taki nowoczesny sklep. Tutaj jeszcze bym coś zrobił, ale jeszcze nie wiem co.
O, tu zrobimy schody.
A więc widzimy się później. No, a więc witajcie w drugiej części tego odcinka. Sówka, jak widać, buduje w środku, ale tutaj już Lidl mamy zrobiony, tylko że jeszcze tam trzeba zrobić jakieś tam produkty dodać i tak. Mamy tutaj taką jakby reklamę, że i strzałkę, parking. Tutaj zamiast koszyków czy wózków sklepowych są po prostu szalkerowe skrzynie. Tutaj mamy półki. Tutaj jest mięso i ryby. Tutaj też. Tutaj puste półki, które oczywiście zapełnimy. Sówka tutaj już buduje, jak widać, kasę. Dobra. Wchodzimy na górę. Na górnym piętrze będziemy... Zapomniałem dodać, że na dole będą artykuły spożywcze. A na górze będą takie, wiadomo, takie narzędzia i inne. Chyba że jak na górze się coś nie zmieści, no to możemy wtedy dodać na którąś półkę na dole. Ale ogólnie ten sklep jest ogromny, mi się wydaje. Jak się tobie wydaje, Sówka?
No, jest duży.
No, duży jest. Napis jakoś zrobiliśmy, a więc no to chyba było już by na <laughs> to chyba było Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. To już koniec, końcówka tego odcinka, a więc Sówka, żegnamy się.
No.
No to subskrybujcie, łapkujcie oczywiście, żeby nie przegapić następnych filmików, a więc trzymajcie się.
Cześć.